Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Total War Three Kingdoms sam. Kochani, e, żeby tutaj z niesamowitym Yuan Shu coś zrobić, to e, er, mamy z nim pakt o nieagresję.
还有什么可说的？
No, ty jesteś w tej koalicji. Jesteś naszym partnerem handlowym. Tu są.
真是看错你了。
No. Nie złamano umowę, tylko koniec tej umowy, więc nie powinienem być untrustworthy chyba. Minus dwanaście, no. No, widzisz, gościu, jak to tutaj, że tak powiem, idzie.
谨遵命令。
Powoli. E, natomiast mamy partnerów handlowych. Pytanie, czy on, no bo czy mamy part-, właśnie pytanie, czy partnerstwo handlowe wtedy. Jakbym ci zagadał z tobą jeszcze raz. E, tu, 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 tu. Gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę. No bardzo się nie lubimy, bo rozumiem, że
那就快一点吧。
a, żeby ci wypowiedzieć wojnę, to jest, moment, a, ciągnąć w nią, no właśnie, pytanie, czy kurde bym chciał tak zrobić. A, po tysiąc dwieście dostajemy kurde od niego. Może z kimś innym zagadamy, kto tam by chciał. Nope. Mogę utworzyć koalicję z kimś. Nope. Nie mogę niestety zaproponować umowy handlowej z nikim. Więc zostawimy sobie to tak jak jest. Pakt o nieagresji sobie zdejmiemy. Poparcie frakcji niestety jest minus dwadzieścia, ale poparcie frakcji chyba będzie potem na plusie.
请下命令。
To jest zero przecinek dziewięć, bo jest garnizon. Więc normalnie jest minus dwanaście. E, dobra, tyle.
我已归来，欢呼吧！
Nawet jakbym miał kurde walczyć z nimi wszystkimi. Come at me. Come at me, bro.
我的势力又壮大了。
Natomiast pamiętajmy, nie.
甚善，再会。
Pamiętajmy natomiast, że mamy wojnę z Dzielangiem, który jest tam po lewo. Nie wiem, czy tam kogoś nie wysłać. Hmm. Szpieg powraca, ponieważ stał się rozpoznawalny. Uuu, niedobrze, niedobrze. Niedobrze.
Może Dan C. Moment. Ktoś tu chciałby autonomię Jialongowi. Znaczy nie Jialongowi, z tym drugim śmiesznym walczymy. Budowa przyjaźni. Suren i Huan Mo. Nice.
该享受太平了。
E, ty jesteś Huan Mo. E, I spoko. Natomiast wydaje mi się, że tutaj będzie w porządku. Chciałbym stąd wypłynąć jednak. I popłynąć tam.
恪守职责，
No. Full speed ahead.
斗志可不能肆意。
I płyniemy z powrotem tutaj. Eee, bo on tu przyjdzie z tej strony. Tak? Z Liu Jiangiem, no. Można by przypłynąć tu i ciach. I tak zrobimy. Eee, punkty ruchu, wiemy, wiemy. Mm, natomiast nie na takie prędkości. Uderzymy to w jednym momencie. Idźmy tu. dwadzieścia sześć procent.
知道该怎么走。
Siemano.
拿起武器，
No siemano. Eee, dzień dobry.
迈向胜利！诸位猛士，随我征战！
Zażądaj kapitulacji. Nope. Eee, głodzimy. Jedną turę mają. Natomiast ty, mój synu, podejdź bliżej, bo widzę, że widzę, że nie podchodzisz.
快点，扫平天下！拿起武器，
A jak teraz? W sumie chciałbym rozpocząć taką bitwę. Eee, nocną bitwę nie mogę, bo nie będę miał wtedy naszego syna. Przeważające siły, duże straty, małe straty. Mamy w sumie miliard... Wiecie co? Zrobimy tę bitwę już teraz. Nie, nie ma co czekać. Nie ma co czekać, bo...
我将与众将士共创辉煌。
bo chciałbym zobaczyć tego jeszcze w akcji.
来开战吧！
No niestety musiałem go z moim synem Sun Ce rozdzielić, ale szara eminencja bardziej z moim synem Sun Ce się dogaduje, więc właściwie to nie wiem, jaki to ma wpływ tak naprawdę podczas bitwy, że tam się lubią, nie lubią.
想 方 设法夺取胜利。
Idziemy z tamtej strony, słuchajcie. To jest taka... Łe! Łe! Malutkie miasteczko. Ty, ty, ty. Mm, no. Ty mój miły. Właściwie to nie wiem, może tak, zróbmy tak. Tutaj myk. A tutaj cyk. Tutaj ciach. I pyk. Jakby komuś przyszło do głowy coś głupiego.
E, nie tak.
骑兵准备，骑兵注意！
What? Skąd ja mam te jednostki jeszcze? A, ten, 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 tam. No. I to ma sens. Dobra.
听命！步兵听命！
Gdzieś tu.
准备就绪！
I myk.
准备就绪！
Nice, nice.
做好准备！马军准备，骑兵在此。
Bo będziemy tam wjeżdżać. Eee, nie uciekajcie. Można by te wieże wtedy dziabnąć, że tak powiem. Dobra.
准备发试射！
Eee, no właśnie, kurde, wiecie co?
我方援 兵抵达战场。
Pierdykniemy tym trebuszem. Może tu i tu. Z tej strony tak naprawdę nie ma. Można by łuczników tutaj dziabnąć. Wyjeżdżają. Wyjeżdżają do nas. My wyjedziemy do nich. Czy nie? Chyba nie.
加快速度！
Tu wyjeżdżają, ale to nie szkodzi.
兵就绪，快点！
Nice. Nice. A, przyjmiemy to.
敌军四散 而逃，到底是无胆鼠辈。斗将开始，我方
Ciach, kurde, elegancko. Potężna szarża. Tu strzelamy. Tu jak wygląda sytuacja? Momencik. Chciałbym zobaczyć tę akcję. No. Jak pierdylnie, zaraz to zabiję. Jep. <laughs> Dobra. Natomiast tu...
胜利近在咫尺。
No i tyle. Jeżeli chodzi o tę akcję... Mm, mm, potrzebuję moją kawalerię.
敌将受首，贼 众 溃不成军。
No raczej, że wygrywa. Dobra, siadaj na konia.
Eee, tu działamy, tu działamy, tam działamy. Sanse jest z tamtej strony. No niestety muszę troszeczkę mieć, jak widzicie... Eee, czy my tu możemy coś dziabnąć? Możemy. Mamy kolejnych łuczników na koniach. A, ty, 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 kawaleria tutaj. No może tu? Niech oni wyjdą do nas. Mm, bo tu się dużo dzieje. Eee, może dzieje się i za dużo. Nasze trebusze są tu. Sun Jian wygrywa, no raczej. Mamy zasięg w ogóle. Ale nie wiem, czy chcę ich napierdzielać tam. Może tu. Tu jest w porzo. Tu nie jest w porzo. Sio, sio, sio. No muszę uważać na tę wieżę. Nope. Ty masz ten cios, ty masz to. Tak, tu uciekamy. Tu atakujemy płonącymi strzałami, chociaż... Muszę uważać, kurde, bo ta wieża to nie jest wcale, wiecie, wymysł taki głupi. Tu natomiast...
敌军仓皇逃窜，一群懦夫！
A wy nie macie tych strzał odpowiednich. Łączymy takie kulki. Ta kawaleria tu i spróbujemy przejąć tę bramę. A resztą pobiegniemy tam. Tu mamy jeszcze jedną konnicę, widzę. Nice. Tu jest chyba w porzo. Tak, tu jest bardzo w porzo. Cofnąć się. Sio, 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 sio. Wszyscy sio, sio, sio. A, też sobie zaatakuj. No kurde, będziemy w zasięgu za, za moment. Dobra. Z powrotem. No niestety muszę troszeczkę, wiecie, a, ogarnąć tutaj, bo jest za dużo tych wojsk.
快 集 合兵力，将军有难，急需救援。
Tam ci zaraz zginą. Tutaj szarża. Mam nadzieję, że nasi przestaną jednak strzelać.
敌将受首，贼众溃不成军。
Ciach, skurczybyki. Dobra. Jest okej. Dobra, powróć. Ty mój miły tam. Mm. A jak wygląda sytuacja tu? Wygląda nie najgorzej. No i oni mają kurde mniejszy zasięg, zobaczcie. Ale to nie szkodzi. Tu wjeżdżamy. Nice. Jedna jednostka powinna sobie dać radę z łucznikami. A reszta wjeżdża tu, ale widzę, że przydałaby się pomoc. Tu jest ok. Dobra. Przenosimy się tu. Rozumiem, przejmujemy. Tam ci uciekają.
敌军士兵正在溃逃。
Ci ostatecznie zniszczeni. E, potrzebuję moją kawalerię. Tu, żeby wjechała. Tu ktoś jest w ogóle? Mam nadzieję, że przejmiesz tę wieżę. Samodzielnie. No niby tak, dobra.
哦，真是太可惜了。
Go, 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 bo tu nie ma co się zastanawiać, bo tu kurde widzę, że straciłem sporo jednostek. Tyle. Ta wieża przejęta, więc moglibyśmy wejść tu i tyle. Super. Zdecydowane zwycięstwo. Bardzo się cieszę. No, także jak widzicie, full armia z full garnizonem. Nie dali rady. dwudziestu pięciu zostało w garnizonie i sześćset osiemdziesiąt pięć tu, ale to niestety jest tyle.
敌军已被击败。
Jest odblokowane osiągnięcie, jeżeli nie możesz się poddać, to zgiń. Eee, przebiegły pomocnik. Uwolnię cię, no, Liu Jinan.
走吧，回去报信去吧。
pięćset zeta. Frakcja zniszczona. Ta frakcja przestała istnieć, zniknął zatem jeden z wojowników na wielkim polu bitwy, którym jest historia. To ona ich zapamięta albo skaże na zapomnienie. Tak jest, tak jest. No i to jest ta ziemia rolna. No to ty masz, mój miły, tutaj pięć. No ale miasteczko mamy przynajmniej.
必须共商大计 才行。
Ty, mój miły, masz e, morale na własnym terytorium, gdy dowodzisz, ale nie dowodzisz, ale masz plus osiem do instynktu w razie W. Morale podczas ataku dowodzisz, albo plus dwadzieścia szybkości bitwy własna bita. W sumie dla tych też, bo to jest jego świta, no nie? Wyczerpanie z powodu niedoborów, odblokowuje odporność na zmęczenie własnej świty lub plus dziesięć do pancerza wszystkich jednostek piechoty z włóczniami, własna świta, tak jest. Do pancerza, no. To będzie dobry pomysł. Eee, no, także spoko.
如利剑，横扫 天下。
Większe miasteczko można by odblokować. Co to jest to? Nie znasz tego obiektu i nie możesz go dalej rozbudowywać. Dlatego go wyburzam, bo to jest jakiś specjalny u niego. Co to jest? Nawadnianie gospodarstwa. Mm, tym, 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 tym. W sensie tu jesteśmy. Nie, tu jesteśmy. Zyskiwanie z rolnictwa. No, to jest malutkie. Więc mamy sześć tysięcy w ogóle. Moment, bo tak sobie idę tutaj
召集商贾，我要视察一下他们的货物。
po te sześć tysięcy, a potrzebuję pole ryżowe. No, mamy komanderię. Jinan. Bardzo się cieszę. Ulepszanie za trzy tury. No i powoli. Właściwie, kurde, nie wiem czy... Bo to jest kopalnia soli, tu jest opuszczona wieś hodowla zwierząt. E, wydaje mi się, że pójdziemy tu z powrotem. osiem tysięcy to jest ile? cztery tury. Mamy trzy koła przychodu co turę. Więc powinniśmy mieć. Administratorze! Mój miły synu, Sun Tzu. Eee, pole widzenia, administrowana komanderia. No. Eee, chyba że nie jesteś synem. Szpieg powraca. Mm-hmm, don't see. Moment. Ty jesteś generałem, ale chciałbyś być szpiegiem. Pan Q jest generałem. Sima Yi, żeby chciał być szpiegiem. Liu próbuje infiltracji. Ekscelencja. Dan Si chciałby być szpiegiem. Spoczko. Mój miły. Mm, bo tego mamy. Nie, to Yuan Shao. Tego nie mamy. Yuan Shu idź obadaj, bo tu będzie jakaś tragedia za moment.
No. Git. Eee, plus mamy pieniędzy trochę, dwa tysiące siedemset. To jest porządek publiczny. No. Trzeba szybciutko to zrobić. I w sumie tyle, chyba żeby... Jest to doświadczenie postaci. Zmniejszenie kosztów budowy, budowy budynków rolniczych. Bo to są ogólnie budynki rolnicze, no. Pytanie, czy to działa w całej komanderii? Wydaje mi się, że tak. Dwa tysiaka i plus szesnaście doświadczenia. No dobra, no niech, niech, niech będzie. Eee, no, repleniszujemy się. Ten spoko, jak pierdylnął, to zabił. I dobrze. Eee, czy tutaj coś mam do roboty? Hmm, chyba nie. Chyba nie.
算我求你个人情。
Tutaj się coś dzieje. Chciałbyś kopalnię żelaza w Badongu. I pie... Bożeż ty mój.
甚善，再会。
Zastanów się. No właśnie, z Liu Jiangiem trzeba będzie raz na zawsze zrobić akcję, bo byliśmy w koalicji, ale no niestety myślałem, że się dołączę do, do kogoś innego. Natomiast um, trzysta pięćdziesiąt cztery do króla, Lula. Um, no, Liu Jiang ma tutaj, kurde, parę tych ciekawostek. Aha, dobrze, dobrze, tutaj miałem sprawdzić niewiarygodność. Minus jedenaście. E, dobrze. No, to są te cztery tury. Popierniczamy. No, tak weź, wieś będziemy mieć, chyba żeby tutaj opuszczoną kopalnię soli od razu mieć jakieś pieniądze większe. E, spoko. Ty, moja miła, płyniesz i płyń. Płyń aż tu nawet. To jest sześć tur. E, w razie czego cię tu zawrócimy, ale to nie wydaje mi się. Budynki. Zadania. Właśnie, jak tam zadania? Nie mamy dostępnych zadań. E, jak moja rada? No, tamtego bym nie zrobił, a tak to będę miał przynajmniej wszystkie. Wojna na wszystkich frontach. Nie prowadź wojny z Malin. No to widzieliśmy. Nie prowadź wojny z Yuan Shao, nie ma opcji. Zawrzyj sojusz z Liuma. I administracja osady chyba się tworzy. Szkoła się tworzy. Żywność w ilości piętnastu. Mamy dziesięć. A, to może być różnie z tym.
目 标只有一个，
Mm, no. Ty płyniesz, ty płyniesz. A, no właśnie, ty masz armię tu. Ty masz armię tu. Zobaczcie, jaki rozkład sił.
这 样 行不通。
Co to w ogóle się dzieje? Kuszników ma. Naprawdę ten?
召集众将，共议军政。
No. No. Mm. W sumie ty, mój miły, możesz cofnąć się tu.
我军 所向披靡。
Wiem, sorry. E, z tego względu, że mm, to jest trzy tysiące sześćset. Akurat tyle mam. Tylko mniej żywności wtedy. A, moment, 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 moment. O. W następnej turze, nice. I trzy tysiące sto. Plus. Plus wyburzyłem coś, nie? Z tego co pamiętam, tu.
勇 志刚毅，忠心匡国。
No. Co my tu ciekawego mamy? Mm, infrastruktury wojskowej nie zrobię. To ile kosztuje? Odejdź. dwa tysiące siedemset. I to jest jeszcze jeden. Otoczona murem będzie wtedy osada. No. I to był wasz błąd. Dobra, trzysta. No. To są tak dwie tury tutaj.
全军肃立，
No nie? Jedna i druga, więc to są akurat e, wystarczająca liczba. Tak, bo potrzebuję cztery tysiące, więc w sumie za trzy koła mogę coś zbudować. Um, to rozbudowaliśmy. Mm, mamy to. Tu natomiast, co tu się dzieje w ogóle? Tartak, kopalnia żelaza. To może by faktycznie prywatne warsztaty zrobić, bo to jest dochód z przemysłu i dochód z handlu. Handlarz portowy, jak najbardziej. Jak najbardziej. Eee, tu ulepszanie trwa. No. Plus siedemnaście. Ale to nie szkodzi. Dobra, niech to sobie tak będzie. No, powoli, kurde, muszę zacząć się tutaj za budynkami rozglądać. Misja przerwana, wiemy. Przydzielono misję jedną, drugą, trzecią, ósmą. Naruszenie granicy wiemy. I w sumie chyba tyle.
两家联姻便是强强联手，你自找的。
Mm, no nie. Sao Sao nas coraz mniej lubi. Ten pobiegł tam na górę. Co to jest? A ty jesteś Tuliuma, ale ja nie prowadzę z tobą wojny, bo jesteś na szaro.
Yy, wybuchła pomiędzy Dzielongiem i Liuzangiem. Wysłano szpiega. Dobrze. Misja zakończona powodzeniem. Bo mamy szkołę zbudowaną. Dzięki temu mamy poparcie kupców. To jest dochód z handlu. Ale spada, zobaczcie. Spadło nam. Szpieg powraca. Szkoda. Życie w harmonii. Sun Tzu. Nice. Rozwój frakcji. Uuu, założono nową stolicę. Liuzang. No, trzeba będzie ci tam szybko dziabnąć. Dyplomacja, to widzieliśmy. Budynki, miasto, miasto, miasto. Prywatne warsztaty, szkoła okręgowa i strażnice zbudowaliśmy. Szpieg wysłany. Przyjaciele, no raczej z żoną. Sansei jest obowiązkowy teraz. Zadowolenie i autorytet, nice. Autorytet chyba morale zwiększa. Misja zakończona powodzeniem, to jest to. Poparcie od kupców, szpieg powraca, wydarzenia szpiegowskie. Życie w harmonii. Naprawdę nie mamy już szpiegów żadnych? Co za masakra. Eee, no, w takim układzie musimy eee, tu poczekać. Jedną turę i nie będziemy budować nic. Chyba że coś zbudujemy za tysiąc dwieście. tysiąc czterysta. No można coś przehandlować jeszcze ewentualnie. Eee, ale no, jak najbardziej to można zbudować i to będzie git. No. Eee, natomiast synu. I właściwie z Liu Ma nie prowadź wojny, ale nie prowadzę wojny z Liu Ma. Czy prowadź wojnę z Liu Ma. sto osiemdziesiąt pięć jeszcze przez cztery tury. Tutaj nasze pieniądze są. No jesteśmy coraz bardziej, że tak powiem, no, silniejsi. Dobra, kochani, myślę, że zakończymy ten odcinek teraz, bo muszę niestety wyjść. Ja wiem, że jest krótszy dużo niż zazwyczaj, ale jak one są codziennie teraz, to, to chyba nie problem. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.